Nie można spokojnie wypić kawy, żeby nie było dramy w reprezentacji Polski. Michał Probierz nagle z rana ogłasza, że przestaje być selekcjonerem polskiej reprezentacji, rezygnuje z funkcji trenera. Jak tłumaczy, wszystko do tej pory robił dla dobra drużyny, jak również odebrał kapitańską opaskę Robertowi Lewandowskiemu właśnie dla dobra drużyny.
Ja akurat nie jestem człowiekiem, który gdzieś tam poddaje się.
To była decyzja oczekiwana, natomiast jest zdecydowanie niespodziewana. Michał Probierz zresztą na konferencji prasowej zaraz po przegranym meczu z Finlandią 1-2 mówił, że wielokrotnie słyszał z trybun różne okrzyki. Jak jest dobrze, to jest dobrze, jak jest źle, no to wiadomo, że to jest wina trenera i on się przyzwyczaił już do różnych okrzyków, natomiast wielokrotnie na tej konferencji powtarzał, że nie zamierza podawać się do dymisji.
Na pewno nie mam takiego zamiaru jakiegokolwiek, żeby podać się do dymisji albo o czymś takim pomyśleć. To, co powiedziałem wcześniej, na pewno nie mam takiego zamiaru, żeby się podać do dymisji.
Potem został wezwany na rozmowę z Cezarym Kuleszą, prezesem PZPN, na rozmowę w cztery oczy i tam prawdopodobnie usłyszał, że Robert Lewandowski jest jak Curie Skłodowska, jak Chopin, że nie mamy zbyt wielu wybitnych sportowców i rezygnacja, jak to kiedyś Michał Probierz mówił, z dobra narodowego, jakim jest Robert Lewandowski, no po prostu trzeba się dogadać. I prawdopodobnie Michał Probierz usłyszał, że po prostu będzie musiał się dogadać. Cezary Kulesza nawet zaproponował formę takiego bycia mediatorem, który będzie negocjował między Robertem Lewandowskim a Michałem Probierzem. W skrócie oznaczało to, że po prostu Michał Probierz musiałby się ugiąć, musiałby zgiąć kark, przeprosić, podać rękę Robertowi Lewandowskiemu i zaprosić go z powrotem do gry w reprezentacji, może z powrotem dając mu opaskę kapitańską. To z kolei by oznaczało, że musiałby ją ponownie odebrać Piotrowi Zielińskiemu. Mówię ponownie, ponieważ przez krótki moment Jan Bednarek był kapitanem reprezentacji.
Na reprezentację przyjeżdżają zawodnicy, którzy chcą reprezentować kraj. Ja mogę powiedzieć, że jest to najważniejsza drużyna, w jakiej gram.
To z kolei pewnie by wywołało ogromną burzę w reprezentacji i nie było dobrego rozwiązania z tej sytuacji. I prawdopodobnie nad tym również myślał Michał Probierz, że nie ma dobrego rozwiązania, żeby Robert Lewandowski wrócił do reprezentacji, żeby uratować całą sytuację i żeby wszystko było w porządku. Faktem jest, że jest to kolejny selekcjoner pod wodzą Cezarego Kuleszy i można odnieść wrażenie, że powoli chyba chcemy złożyć jedenastkę selekcjonerów za czasów prezesury Cezarego Kuleszy. Co selekcjoner, to strzał nietrafiony. Aż To jest niesamowite, że prawdopodobnie w ostatnich latach najlepszym selekcjonerem był Czesław Michniewicz, który zaprowadził nas najdalej na Mistrzostwach Świata. Fakt, że była afera z kabanosami, fakt, że była afera jeszcze z innymi rzeczami, fakt, że była afera premiowa, ale jeżeli rozliczamy selekcjonera z wyników, to Czesław Michniewicz do tej pory w ostatnich latach dał nam najlepsze rezultaty. Już abstrahując od samej gry. Ale to, co widzieliśmy w meczu z Finlandią, pokazuje, że jeżeli chodzi o grę naszych piłkarzy, to pozostawia to jeszcze wiele do życzenia. Póki co Michał Probierz zasłynął z tego, że udało mu się podzielić drużynę, że udało mu się pożegnać chyba rekordową liczbę piłkarzy, no bo Szczęsny, Krychowiak, Grosicki to za czasów jego szefostwa, no i Robert Lewandowski siłą rzeczy. To z kolei jest najlepszy też dowód na to, że łatwiej jednak jest zwolnić selekcjonera niż 11 piłkarzy. I Michał Probierz, który przecież od lat jest w piłce nożnej, doskonale sobie zdaje z tego sprawę, że wielokrotnie zdarzało się w historii, że to szatnia zwalniała trenera, a nie trener zwalniał piłkarzy. Michał Probierz, jak każdy trener, chciał zasłynąć jakimś nazwiskiem, jakąś osobą, która mogłaby dołączyć do reprezentacji, byłaby game changerem. Taką osobą miał być m.in. Oyadele, człowiek, którego można odnieść wrażenie, że w pierwszym meczu Probierz spalił, a w kolejnych spotkaniach nie zobaczyliśmy nic nadzwyczajnego. Michał Probierz zasłynął również z tego, że potrafi się na amen obrazić na piłkarzy i potrafi naprawdę ich usadzić. Przykład Matiego Casha, który dopiero po długim czasie wrócił do gry w reprezentacji i dał tej reprezentacji bramkę. W związku z tym, no, może czasami warto się odobrazić. Ale widać przeprosiny Roberta Lewandowskiego i zachęcenie go do powrotu do reprezentacji. To już było ponad to, co mógł zrobić Michał Probierz. Uniósł się honorem? Trudno powiedzieć. Prawdopodobnie wybrał najlepszy możliwy scenariusz, czyli jeżeli w reprezentacji ma być spokój, jak sam on mówi, ma to robić pracuje dla dobra drużyny, to odejście z tej drużyny prawdopodobnie było najlepszym możliwym rozwiązaniem. Komunikacyjnie leży to po całości. Telefony w nocy, kiedy Robert Lewandowski usypia dziecko. Komunikaty PZPN-u w środku nocy. Samo ogłoszenie Michała Probierza nie na konferencji, ale właśnie w mediach społecznościowych. Wszystko odbywa się telefonicznie w mediach społecznościowych lub za zamkniętymi drzwiami. Komunikacja z kibicami, którzy de facto przychodzą na tę reprezentację, którzy jej kibicują, jest absolutnie żadna i myślę, że PR-owcy będą książki pisać na temat tego, jak źle przeprowadzić komunikację. No i oczywiście wraz z decyzją Michała Probierza musi ruszyć giełda nazwisk. Przerabialiśmy już piłkę, przerabialiśmy już selekcjonerów z zagranicy, przerabialiśmy już myśl polską.
I prawdopodobnie teraz eksperci będą się przekrzykiwać i zastanawiać, czy lepiej wybrać selekcjonera z zagranicy i na kogo nas stać, czy jednak wybrać znowu polską myśl trenerską. Można odnieść wrażenie, że po raz kolejny za chwilę pojawi się hasło Nawałka wróć, bo to selekcjoner, który bardzo dobrze zapisał się w historii reprezentacji. Możliwe, że znowu będzie próba zachęcenia Marka Papszuna do tego, żeby przyszedł do reprezentacji i porzucił Raków. Ale chyba sobie zdaję sprawę, że przy swojej również charyzmie może być to ciekawe i trudne dla niego wyzwanie. Możliwe, że po raz kolejny zostanie wysłany jakiś SMS do Macieja Skorży, czy może on by ewentualnie nie dołączył do reprezentacji, no bo już wiadomo, że jeżeli prawdą jest to, co pisze WP, że selekcjoner zarabiał około 200 tysięcy złotych brutto, to wiadomo, że na kogoś pokroju Ancelottiego nas nie stać, który w reprezentacji Brazylii będzie zarabiał 700 tysięcy euro. Ciekawe jest również to, że zostajemy bez selekcjonera na rok przed Mistrzostwami Świata, że zostajemy znowu w trudnej sytuacji, bo przypomnę, że Probierz próbował wyciągnąć tę drużynę, żeby awansowała na Mistrzostwa Europy. Jak poszły te Mistrzostwa Europy, no to wszyscy wiedzą, ale przecież było hasło, że no wiecie, rozumiecie, krótko, że za wcześnie, że dajcie selekcjonerowi czas, że grunt, że na te Mistrzostwa Europy awansowaliśmy. Prawdopodobnie przyjdzie znowu selekcjoner, który powiemy, no wiecie, rozumiecie, krótki czas, ważne, żeby selekcjoner nas wciągnął na te Mistrzostwa Świata. No nie pójdzie nam na tych Mistrzostwach Świata, ale wiecie, rozumiecie, dajcie czas selekcjonerowi. I tak to się będzie toczyć do momentu, aż Robert Lewandowski również ogłosi
Dobro drużyny jest przede wszystkim na pierwszym miejscu, a to, czy kto strzeli bramkę, to jeśli my będziemy wygrywali, to będzie na drugim miejscu, będzie miało mniejsze znaczenie. Zdecydowanie tutaj dobro drużyny jest najważniejsze. Oczywiście osobiście będę starał się co w mojej mocy, ale tutaj całokształt jest na pierwszym miejscu.